Pamiętam tamten wieczór. Kilka świec. Dzwoneczek sygnalizujący przejście do wyższej czakry. I to dziwne uczucie, że ktoś właśnie otwiera drzwi. Do miejsca, w którym początek i koniec są tą samą bramą. Tak narodził się Zew Ducha. Nie z planu marketingowego, z poruszenia. Z jednego tak, które wybrzmiało we mnie w dwa tysiące piętnastym roku i które usłyszeliście wy rok później, w dwóch pierwszych filmach. Kontakcie z przestrzenią i prostej medytacji przy świecach. Od tamtej chwili zaczęła się oktawa. Krok za krokiem, rok po roku. Strona zew ducha kropka p l. Pierwsze nagrania z moim głosem. Pierwszy autorski program trzydzieści dni zmian. Pierwsze pieniądze. Nie po to, żeby coś udowodnić, po to, by móc służyć dalej. A potem czakry, fundamenty, oddech, ogień w splocie słonecznym, serce i głos, intuicja, korona. Słowo stało się rytmem. Rytm stał się częstotliwością. Częstotliwość stała się uzdrawiającym dźwiękiem. Kamertony. Om. sto trzydzieści sześć i jedna dziesiąta herca. Fale mózgowe alfa, teta, delta, gamma. Prowadzone przejścia przez wszystkie czakry otwarte dla każdego. A potem filozofia, świadomość, obecność, myśl, która tworzy. Zrozumiałem, że Zew Ducha to nie tylko muzyka i medytacja. To most między duchowością, nauką i codziennym życiem. Dziś, w tym szczególnym dniu, kiedy niebo domyka cykl, kończy się pierwsza dziewięcioletnia oktawa i dzieje się coś prostego i zarazem wielkiego. Dźwięk staje się czystą technologią świadomości. W sklepie znajdziesz teraz nagrania binauralne. Teta pięć i siedemnaście dziesiątych herca do głębokiej pracy. Delta jeden i siedemdziesiąt osiem dziesiątych herca do snu i regeneracji. Alfa osiem i jedna dziesiąta herca do spokoju i skupienia. To narzędzia sprawdzone, poukładane, gotowe na Twoją codzienność. A dla tych, którzy chcą wejść głębiej, przygotowałem dwie podróże dla zaawansowanych. Czyste fale, bez słów, prowadzące Cię przez całe spektrum, od aktywności po ciszę. Wkrótce je udostępnię.
Dziękuję wszystkim, którzy byli i są ze mną od lat. Tym, którzy medytowali, dzielili się, kupowali nagrania i podtrzymywali ten płomień. To dzięki Wam Zew Ducha wciąż istnieje i rośnie. Dlatego dziś wprowadzam symboliczny próg sto jedenaście dla ścieżki czakroterapia, żeby dostęp do prowadzonych medytacji był lżejszy niż oddech, a liczba sto jedenaście to znak nowego początku. Chcę też pozdrowić Was, tych, którzy byli i są częścią tej drogi. Dorota, Joanna, Agnieszka, Michał, Janek, który nie wytrzymał mojej pracy z czakrą gardła. Zuzanna, Marzena, Zbyszek, Konrad. I tak wiele, wiele innych osób, że nie sposób ich wszystkich tutaj wymienić. Wszyscy otrzymacie dostęp. To dla mnie zaszczyt, że mogłem być częścią waszej drogi. W odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. A ci z was, którzy wcześniej wsparli pełnym progiem sto dziewięćdziesiąt siedem, otrzymacie ode mnie podarunek. Dostęp do zaawansowanych nagrań binauralnych. Czyste fale. Bez żadnych narracji. Narzędzia, które testowałem na sobie i które działają. W najbliższym czasie prześlę wam wejściówki do panelu. Jeśli czujesz, że to jest także twoja historia, wejdź w opis i przejdź do ścieżki sto jedenaście w sklepie Zew Ducha. Wybierz nagranie, które zawoła cię dziś. Usiądź, załóż słuchawki, zamknij oczy. A następnie pozwól, by pierwszy ton nowej oktawy odpowiedział w twoim sercu. Zew Ducha to nie moda, to droga, którą idziemy razem. Pierwsza oktawa wybrzmiała, teraz zaczynamy następną.